Dzień dobry moi mili. Jak się okazało, wszyscy podstawową maturkę zdali. No chyba że ci, którzy nie zdali, nie pochwalili się w komentarzach. Bardzo się cieszę, że pomysł się spodobał i czekacie na wersję rozszerzoną. Oczywiście czytam wasze komentarze, koszula jest teraz prosto zapięta. Również przeczytałem uwagi co do niektórych pytań, za które dziękuję. Nawet słuchajcie, z racji tego, że wszyscy zdaliśmy, specjalnie na ten materiał zamówiłem sobie taką oto czapeczkę absolwenta.
Ale chyba jest trochę za mała albo jest dziwna.
Więc postanowiłem dzisiaj tego rekwizytu nie używać. No ale dobra. Poziom rozszerzony. Dzisiaj, moi mili, czeka was trudniejsze zadanie. Pytań będzie mniej, bo piętnaście, ale poziom oczywiście wyższy. Czeka na was pięć pytań wielokrotnego wyboru A B C D, z czego cztery są za jeden punkt, a piąte za dwa punkty. Dalej trzy pytania za trzy punkty, dwa pytania za cztery, cztery pytania za pięć punktów i ostatnie pytanie aż za siedem punktów. Ojojoj, co to będzie za pytanie, powiecie. No będzie grube. Punktów łącznie jest pięćdziesiąt, zatem mnożymy sobie to raz dwa i wychodzi procent. Zatem, aby zdać dzisiejszą maturę, potrzeba piętnaście punktów, czyli trzydzieści procent oczywiście. Również tutaj pytania będą na konkretnym poziomie, z racji, że jest to poziom rozszerzony. Przy pytaniach będzie leciał oczywiście czas, jeżeli zabraknie go wam w trakcie, to zatrzymajcie sobie materiał i spokojnie pomyślcie. Tak jak mówię, pytania będą co do zasady trudniejsze niż te z poprzedniej matury. Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć wam powodzenia. No ale moi drodzy, zanim zaczniemy, mam dla was konkursik. I to powiedziałbym, że nie konkursik, a konkursisko, gdyż nagrody, które można zgarnąć, są warte sześćset złotych. Jest to prezent dla was od Gaminate'a z racji tego, że wypuścili niedawno dwa nowe smaki. Rap oraz Ice Blue. Próbowałem obu i są bardzo dobre. Wy też będziecie mogli je dostać, ponieważ dla trzech osób przewidziano wygrane w postaci Coop Power Pack właśnie z nowymi smakami. Ale co musicie zrobić? Wchodzicie na mojego Instagrama, który musicie zaobserwować i potem wchodzicie na profil Gaminate'a, który również musicie zaobserwować. Linki znajdziecie w opisie tego filmu. Jest to bardzo ważne, abyście to zrobili, ponieważ przez organizatorów będzie to sprawdzane. I krok numer trzy. Wracacie na mojego Instagrama, znajdujecie post z tym zdjęciem, tam piszesz krótko, dlaczego akurat ty masz zwyciężyć i w zasadzie tyle. Konkurs trwa do dwudziestego drugiego maja. Dziękuję Gaminate'owi za przygotowanie nagród dla was, a teraz zobaczymy, czy zdacie. Jak długo Karthus stoi na swojej pasywce po śmierci? siedem sekund, osiem sekund, dziewięć sekund czy dziewięć i pół sekundy?
Poprawna odpowiedź to odpowiedź A. Karthus na swojej pasywce o nazwie Death Defied stoi siedem sekund i w tak zwanym zombie state'cie może rzucać swoje umiejętności. Która z wymienionych postaci jest najstarsza pod względem lore? Zeri, Anka, Zoe czy Rell? Wszystkie postacie, które były w odpowiedziach, są rzeczywiście wyglądem przynajmniej młode. Natomiast jedna z postaci bardzo się tutaj wyróżnia i jest to Zoe. Jest ona hostem dla aspektu zmierzchu. Szacuje się, że może ona nawet mieć około tysiąc pięćset lat na karku i pochodzi ona jeszcze z czasów, kiedy Lunari nie chowali się tak bardzo przed Solari i nie byli przez nich tępieni. Dlatego poprawna odpowiedź to C. Jaka postać jest przedstawiona na tej ikonce? Vayne, Fiora, to nie jest żadna postać, czy może Nami? Poprawną odpowiedzią jest odpowiedź D i ikonka przedstawia Nami dokładnie w jej skinie Koi. Z jaką istotą związany jest ten przedmiot? Z heraldzicą, z Cho'Gathem, z Baronem czy ze smokiem? Poprawna odpowiedź to odpowiedź C. Z racji tego, że pełną nazwą Barona jest Baron Nashor, a przedmiot, który jest tutaj widoczny, to ząb Nashora, oczywiście chodzi o Barona. W którym roku wyszedł Yasuo? W dwa tysiące jedenastym, w dwa tysiące dwunastym, w dwa tysiące trzynastym czy może w dwa tysiące czternastym?
Poprawna odpowiedź to odpowiedź C w dwa tysiące trzynastym. Dokładnie był to grudzień trzynastego. Dobrze, moje drogie maturzystki i drodzy maturzyści. Koniec pytań zamkniętych, przechodzimy do otwartych. Wymień trzy czary przywoływacza, które bazowo mają najkrótszy czas odnowienia. Nie licząc Hexflasha, czy na przykład Śnieżek, czytaj Summoner Spelli z innych trybów niż Summoner's Rift. Poza Hexflashem najkrócej odnawia się Smite, który ma dziewięćdziesiąt sekund cooldownu. Później mamy Barierę i Ignite'a, ex aequo, które mają taki sam czas odnowienia. Za każdy wymieniony poprawnie Summoner Spell otrzymujecie po jednym punkcie. Podaj pełne nazwy kolejnych przedmiotów. Może być to obojętnie w jakim języku, czy to w języku polskim, czy w języku angielskim. No chyba że ktoś na przykład gra na serwerze tureckim, to też może być. Przedmiotów będą trzy i za każdą poprawną nazwę macie jeden punkt. Natomiast jeżeli pojawi się na przykład Infinity Edge, a wypadacie na przykład tylko Infinity, czyli niepełną nazwę przedmiotu, gdzie jakiegoś wyrazu, człona czy czegokolwiek brakuje, to już punktu nie dostajecie.
Pytanie numer osiem. Na kogo patrzy dana postać? O co tutaj chodzi? Za moment zobaczycie po kolei trzy obrazki, tak jak było to w przedmiotach. Obrazki będą przedstawiały jakąś konkretną postać, która patrzy na inną postać. Twoim zadaniem jest odgadnięcie, jaka to postać ze zdjęcia i na kogo patrzy. Przykładowo, jeżeli tutaj jest Ryze i patrzy on na Trundla, to poprawna odpowiedź to jest to Ryze patrzący na Trundla i za taką odpowiedź dostajecie jeden punkt. Jeżeli się pomylicie, to punktu nie ma. Lećmy. Poza Lucianem, Senną i Akshanem wymień pozostałych członków Strażników Światła. Dla ułatwienia dodam, że chodzi o postacie, które posiadają skina Sentinel. Poprawne odpowiedzi to Vayne, Diana, Graves, Irelia, Olaf, Pyke, Rengar i Riven. Za każdą poprawnie wskazaną postać otrzymujecie pół punktu. Dwójka braci, Ornn i Volibear, mają wiele tytułów i przydomków, ale jak brzmią ich prawdziwe, pierwotne imiona?
Prawdziwe imię Volibeara poznaliśmy podczas jego reworka, gdzie w pradawnym języku freljordzkim określa się go jako Valhir i to była poprawna odpowiedź, za którą otrzymujecie dwa punkty. Natomiast Ornn, tutaj sprawa jest dość bardziej zawiła, ponieważ jego prawdziwego imienia bardzo długo nie znaliśmy i bardzo dawno. Pradawne imię Orna to Ramhaurk i za tą odpowiedź również macie dwa punkty. Do zestawu jakiej postaci należy następująca umiejętność? Za moment zobaczycie pięć ikonek umiejętności. Musicie po prostu wskazać, do jakiej postaci dany skill należy. Za każde poprawne wskazanie otrzymujecie jeden punkt.
Wymień pięciu bohaterów wprowadzonych do gry w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku do gry wprowadzono pięciu bohaterów: Apheliosa, Sennę, Qiyanę, Yuumi oraz Sylasa. I za każdą z tych odpowiedzi otrzymujecie jeden punkt. Do jakiej postaci należy ten głos? Za moment usłyszysz po kolei głosy pięciu postaci, zarówno w języku polskim, jak i w angielskim. Może to być jakiś stary głos, może to być jakiś głos ze skina, ale twoim zadaniem jest wskazanie po prostu, do jakiej postaci głos należy. Za każde poprawne wskazanie otrzymujesz jeden punkt.
Przebaczenie? Nigdy.
Forgiveness? Never.
Przebaczenie? Nigdy.
Forgiveness? Never.
Nie poskromisz mnie, przywoływaczu.
You cannot cage me, summoner.
Nie poskromisz mnie, przywoływaczu.
You cannot cage me, summoner.
Zemsta. Po niej to wszystko się skończy.
Revenge. And all of this ends.
Zemsta. Po niej to wszystko się skończy.
Revenge. And all of this ends.
Garenie, zobaczmy, czy masz dość siły, by obrócić królową.
Garen, let's see if you're strong enough to handle a queen.
Garenie, zobaczmy, czy masz dość siły, by obrócić królową.
Garen, let's see if you're strong enough to handle a queen.
Śmiech pozwala nam wznieść się ponad ciemność.
Laughter raises us above the dark.
Śmiech pozwala nam wznieść się ponad ciemność.
Laughter raises us above the dark.
Przedostatnie pytanie. Odgadnij, o jaką postać chodzi. Za moment usłyszysz okrojone dwa opisy postaci. Twoim zadaniem jest odgadnięcie, o jaką postać chodzi. Postacie będą dwie i za każdą poprawną odpowiedź otrzymujesz dwa i pół punkta. Po śmierci z rąk brata nawiedziła go złowroga istota, którą był zmuszony zgładzić przy użyciu jej własnego miecza. Kiedyś opiekun niezliczonych magicznych tajemnic poszukiwał mocy potężniejszej niż życie czy śmierć, a teraz istnieje tylko dzięki swojej straszliwej inwencji twórczej w powolnym zadawaniu cierpienia.
Dobra, ostatnie pytanie za siedem punktów, czyli to pytanie killer. Oblicz pole powierzchni twierdzy Monolit, wiedząc, że objętość Malphite'a to cztery kilometry sześcienne, kolec na pancerzu Rammusa ma wysokość trzydziestu dwóch centymetrów, a ulubiona liczba Jhina to cztery. Nie no, jakby co, to żartowałem. Za proste jest to pytanie. Wyjaśnij, co dokładnie jest na poniższym obrazku, jak się nazywa i jakie były tego funkcje i bonusy. Dobrze, jak wygląda zatem punktacja? Jeżeli powiedzieliście, że jest to czar przywoływacza, otrzymujecie jeden punkt. Kolejny punkt, jeżeli wskazaliście nazwę, jest to promocja lub promote. Kolejne dwa punkty to za podstawowe wskazanie, co ten Summoner Spell robił, czyli zwiększał siłę Siege Miniona, katapulty czy taczki, obojętnie jak tego nie nazywacie. Kolejne trzy punkty otrzymujecie za wskazanie trzech bonusów tego czaru. Pierwszy punkt i pierwszy bonus to zwiększenie statystyk ciężarówki. Drugi bonus i drugi punkt to złoto za zabójstwa dla kogoś, kto rzucił ten czar i wzmocnił miniona. Natomiast trzeci punkt i trzecia rzecz, w trakcie rzucenia minion został uleczony. Moi drodzy, to by było na tyle. Napiszcie w komentarzu, czy zdaliście, czy nie. Mam nadzieję, że bawiliście się całkiem dobrze. Dzięki wielkie za obejrzenie, widzimy się w kolejnych materiałach i dajcie znać, czy jeszcze jakieś maturki byście chcieli. Trzymajcie się. Cześć.